Być może ten film uratuje komuś życie. W maleńkim miasteczku w stanie Maine, liczącym zaledwie osiemdziesiąt pięć mieszkańców, ludzie nie mogli znaleźć sobie miejsca z powodu nagle ogarniającego ich niepokoju. Przyczyną była wiadomość o strasznej tragedii, jaka spotkała pewne małżeństwo. Dla jednych byli sąsiadami, dla innych bliskimi, przyjaciółmi, a nawet krewnymi. Kiedy policja przybyła na miejsce zdarzenia, znalazła mężczyznę i kobietę leżących na podłodze we własnej kuchni. Ich dom stał na samym skraju miasteczka. Prowadziła do niego tylko jedna droga, a mimo to ktoś zdołał tam dotrzeć i dokonać tej brutalnej zbrodni. Sprawa małżeństwa Miller. Była jesień dwa tysiące dziewiątego roku. Webster Plantation, stan Maine, U S A. Prawie bezszelestnie, ukryte w ciemnym zakątku stanu Maine, znajdowało się maleńkie miasteczko Webster Plantation, którego próżno szukać na wielu współczesnych mapach. Znak wskazujący na tę miejscowość dawno już został zniszczony przez czas, dlatego łatwo go przeoczyć. Plantacja w stanie Maine to forma samorządu lokalnego podobna do miasta, ale z mniejszymi uprawnieniami. W miasteczku mieści się własny urząd wielkości jednego pokoju. Nie ma tam ani parkingu, ani chodnika. Prawie cały teren zajmuje dziewicza ziemia i ciemny, bezludny las. Domem tę okolicę może nazwać najwyżej osiemdziesiąt pięć osób. Większość z nich to emeryci, a reszta to ludzie żyjący z zasiłku dla bezrobotnych. Najbliższa praca znajduje się albo osiemdziesiąt kilometrów dalej w fabrykach, albo sto dwadzieścia kilometrów w mieście Bangor. Najbliższymi miejscowościami są Lee, oddalone o dwadzieścia kilometrów i pozbawione rozwiniętej infrastruktury, oraz Lincoln, gdzie co prawda jest pizzeria i zakład fryzjerski, ale oczywiście wszystkie miejsca pracy są tam zajęte. W Webster zazwyczaj panuje cisza i spokój. Nie dzieje się nic dobrego, ale też rzadko przytrafia się coś złego. Jedyne, z czego słynie Webster Plantation, to doskonałe miejsca do łowienia ryb. Poza tym nie ma tam nic szczególnego. W wolnym czasie można najwyżej patrzeć, jak rośnie trawa albo jak schnie farba na domach. I to najciekawsze zajęcia, jakie można tam znaleźć. Z tego powodu wiadomość o ataku na miejscowych staruszków Mike'a i Valerię Miller mocno poruszyła każdego mieszkańca. Małżeństwo znał dosłownie każdy w miasteczku. Według świadków na miejscu przestępstwa zebrało się niemal całe lokalne prawo. Pierwszą wersją było zaczadzenie tlenkiem węgla, ale kiedy w sąsiednim pokoju funkcjonariusze znaleźli szczekającego psa, ta hipoteza upadła.
Wieść o tragedii rozchodziła się po miasteczku niczym wąż w poszukiwaniu ofiary i było tylko kwestią czasu, kiedy dotrze do uszu najbliższej rodziny. Jako pierwszy z rodziny dowiedział się o tym starszy syn Millerów. Już godzinę później Mike junior wraz z żoną przybyli do domu rodziców, gdzie na progu spotkał ich miejscowy szeryf. Podczas gdy bliscy próbowali zrozumieć, co się stało, grupa śledczych prowadziła dokładne oględziny i analizowała wszystkie ślady. Jednak prawdziwa przyczyna tego, co się wydarzyło, nadal pozostawała tajemnicą. Początkowo Mike junior myślał, że rodzice mieli udar albo inne problemy zdrowotne. Lecz kiedy podjechał samochód kryminalistyczny, wszyscy dowiedzieli się, że w domu Millerów doszło do poważnego przestępstwa. Dla tej okolicy historia życia Mike'a seniora i Valerie Miller nie była niezwykła. Przyszli małżonkowie poznali się w szkole średniej i nie czekając na ukończenie nauki wzięli ślub. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Mike senior po raz pierwszy przywiózł swoją młodą żonę do Webster Plantation. Ziemia, na której zamieszkali, przypadła mu po ojcu. To był jeden z nielicznych wariantów, jakie mieli po ślubie. Zaoszczędzili na przyczepę mieszkalną, przewieźli ją do Webster i zaczęli tam urządzać swoje życie. To miejsce było jedynym, które Mike senior uznawał za swój dom, dlatego myśl o przeprowadzce nigdy nie przyszła mu do głowy. Ta okolica nie była turystyczną częścią stanu Maine. Ludzie tam zarabiali na życie ciężką fizyczną pracą. Dla Mike'a seniora oznaczało to wykonywanie różnych zadań rolniczych i budowlanych. Dlatego praca w przemyśle drzewnym była dla niego naturalna. Pracował w tartaku, gdzie Chester wykonywał słupy do ogrodzeń. Mimo sezonowego charakteru pracy, Mike senior zdołał odłożyć trochę pieniędzy, dzięki którym Valerie mogła pozostać na urlopie macierzyńskim po narodzinach ich dwóch synów, Mike'a juniora i Matthew. Valerie w porównaniu ze swoim postawnym mężem była dość drobną kobietą, ale nie przeszkadzało jej to mieć ogromne serce i silny charakter. Z natury była bardzo troskliwa. Z czasem wszyscy zaczęli mówić na nią mama. Niezależnie od sytuacji pomagała absolutnie każdemu o każdej porze dnia i nocy. Kiedy ktoś prosił ją o pomoc, nigdy nie odmawiała. W okolicy wszyscy żyją z ustalonego dochodu, dlatego Valerie często kupowała jedzenie i roznosiła je sąsiadom. Nie mogła znieść, kiedy ktoś głodował, a zwłaszcza dzieci.
Choć wygląd Mike'a seniora całkowicie różnił się od żony, jego serce było równie hojne. Oboje małżonkowie nade wszystko cenili możliwość pomagania innym. Ta cecha sprawiła, że para była tak bardzo lubiana w miasteczku. Ale nie cała ich pomoc była przejawem altruizmu i dobroczynności. W celu zarobienia dodatkowych pieniędzy Mike senior otworzył w swojej przyczepie nieoficjalny lombard. Udzielał klientom drobnych pożyczek pod zastaw rzeczy. Kiedy ktoś popadał w kłopoty i brakowało mu pieniędzy, szedł do Mike'a. Oczywiście była to działalność nielegalna, ale mimo to wielu korzystało z jego usług, zostawiając pod zastaw wszystko, co miało jakąś wartość. Generatory, elektronarzędzia i inne sprzęty. Z powodu nielegalnego charakteru interesu ludzie musieli płacić więcej niż powinni, aby odzyskać swoje rzeczy. Jednak gdyby nie Mike, nie mieliby do kogo się zwrócić nawet na takich warunkach. Tak też okazało się, że przez dom Millerów przewinęło się mnóstwo różnych osób. To oznaczało, że ustalenie, kto był ostatnim gościem dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dziewiątego roku, nie było łatwym zadaniem. Jeśli z jakiegoś powodu znajdziesz się w pobliżu Webster Plantation, jedź dalej. Tak mawiali miejscowi, którzy wobec obcych odczuwali pewien niepokój. W rzeczywistości wszyscy mieli dobre serca i byli życzliwi, gotowi podać pomocną dłoń każdemu potrzebującemu. Jednak w tym miejscu obowiązywała zasada: najpierw dbamy o swoich. Właśnie dlatego wiadomość o ataku na Mike'a seniora i Valerię Miller była na ustach każdego, a z czasem coraz szerzej rozchodzące się plotki zaczęły nabierać mrocznego charakteru. Przestępstwo opisywano jako wyjątkowo brutalne. Można to zrozumieć, bo ostatnie przestępstwo na tych ziemiach miało miejsce kilka dziesięcioleci wcześniej i do tej pory nigdy nie zostało rozwiązane. Dlatego tym razem władze nie chciały stracić gorącego tropu. Wszystkie szczegóły sprawy trzymano w tajemnicy, więc mieszkańcy Webster Plantation wiedzieli na pewno tylko jedno: ich dobrzy przyjaciele już nie żyją. Kiedy policja próbowała ustalić, kto tamtego feralnego dnia odwiedzał dom Millerów, okazało się, że tego samego sobotniego poranka mieli wielu gości. Wśród nich byli między innymi bratanek z córką oraz najlepszy przyjaciel ich starszego syna. Jednak te informacje niewiele pomogły. Pozostawało tylko jedno – szukać dalej. Podczas gdy jedni śledczy rozmawiali na ulicy ze starszym synem Millerów, inni próbowali zebrać wszystkie szczegóły na miejscu zdarzenia.
Na podstawie śladów na czołach ofiar można było przypuszczać, że oba strzały oddano z tej samej broni, kaliber dwadzieścia dwa. Przypuszczalnie pierwszy padł na podłogę Mike, a po kilku sekundach jego żona. Zwracało również uwagę to, że policja nie odnalazła portfela Mike'a. Nikt nie miał wątpliwości, że dzięki swojemu biznesowi, nielegalnemu lombardowi, mężczyzna zawsze nosił przy sobie gotówkę. Chodziło o tysiące dolarów. To mogło przyciągnąć kogoś, kto chciał szybko się wzbogacić. Od tego momentu głównym przypuszczalnym motywem stał się rabunek. Tymczasem mieszkańców nurtowało jedno. Czy sprawcą był obcy, czy może ktoś z nich? Atak na sąsiadów sprawił, że przełamano milczenie, z którego słynęli ludzie w tamtych stronach. Tym razem każdy chciał złożyć swoje zeznania. W trakcie przesłuchań policja doszła do wniosku, że Lombard Millera nie był tylko miejscem, gdzie pomagano sąsiadom. Okazało się, że Mike senior sprzedawał również papierosy bez akcyzy. Jednak nielegalny handel tytoniem nie był najgorszym aspektem jego działalności. Mike był też zamieszany w sprzedaż leków wydawanych wyłącznie na receptę. Ten fakt podsunął policji myśl, czy handel zakazanymi substancjami nie sprowadził do odizolowanego świata Webster Plantation niewłaściwych ludzi? Tego typu działalność Mike senior prowadził przez długi czas, a więc przewijało się przez niego wiele osób. Niektórzy interesowali się tym procederem i angażowali w schematy, po czym znikali. Na ich miejsce pojawiali się inni, obcy. Do wszystkich tych informacji dochodziło jeszcze jedno imię, powtarzane przez współpracujących ze śledczymi mieszkańców. Był to rodowity mieszkaniec Webster Plantation, a zarazem młodszy syn Mike'a i Valerii, Matt Miller. Według sąsiadów chłopak wcale nie był tak naiwny, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Webster Plantation słynęło z wzajemnej pomocy i wsparcia, ale zmiany czasów i obyczajów dotarły nawet do takiej głuszy. Wystarczyło tylko pojawienie się zakazanych substancji, aby niemal cała okolica zaczęła się od nich uzależniać. Niestety nie ominęło to także rodziny Millerów. Obecnie coraz bardziej oczywiste staje się, że na terenach wiejskich, a może nawet szczególnie tam, dochodzi do przestępstw udziałem osób uzależnionych. A Matt Miller, jak się okazało, był właśnie takim człowiekiem. Mieszkańcy zaczęli zastanawiać się, czy mógł mieć coś wspólnego z tragedią. Matt należał do osób, które nieustannie ściągają na siebie kłopoty. Sprzyjało temu także uzależnienie od substancji.
O nałogu młodego mężczyzny wiedzieli w miasteczku wszyscy. Jednak to wcale nie oznaczało, że Matt mógł być katem własnych rodziców. Tę kwestię musiała wyjaśnić policja. Webster Plantation to miejsce, gdzie mieszkańcy nigdy nie zamykają drzwi domów i zostawiają kluczyki w stacyjkach swoich pick-upów. Od najmłodszych lat wszyscy wychowywani są w duchu zasady pomóż bliźniemu, a on pomoże tobie. Ale podwójne morderstwo w domu Millerów w jednej chwili odmieniło obyczaje. W całym stanie Maine w ciągu roku dochodzi średnio do dwudziestu do dwudziestu pięciu przestępstw. Ale to, co wydarzyło się w tak małej miejscowości jak Webster, szczególnie poruszyło wszystkich. Zaledwie dwa dni po ataku na Millerów w centrum uwagi znalazł się ich dwudziestosześcioletni syn Matt. I ludzie, którzy dobrze go znali, wcale nie byli tym zaskoczeni. Fakt, że starszy syn, dowiedziawszy się o tragedii rodziców, dosłownie dławił się łzami, podczas gdy jego młodszy brat Matt nie uronił ani jednej, zaniepokoił absolutnie wszystkich. Przy śledztwie tego rodzaju zbrodni policja zwraca szczególną uwagę na reakcję dzieci ofiar. Nie można było automatycznie podejrzewać Matta tylko dlatego, że miał problemy z substancjami. Jednak były też inne fakty, które ostatecznie sprawiły, że to właśnie na niego padły podejrzenia. Policja otrzymała informację, że noc przed zdarzeniem Matthew Miller szukał w internecie niezarejestrowanego pistoletu albo broni ze startym numerem seryjnym. Uwaga! Kaliber dwadzieścia dwa. Ale Matt twierdził, że tamtego dnia był ze swoją ukochaną. Jednak podczas przesłuchania dziewczyna opowiedziała historię, która zawierała wyraźne sprzeczności z wersją Matta. Był też inny powód, dla którego wszyscy patrzyli na niego podejrzliwie. Według jednego z sąsiadów widział on białe automata, które dwudziestego ósmego listopada kręciło się w pobliżu domu Millerów. Ale zanim chłopak został aresztowany, rodzinny przyjaciel Nate Nightingale opowiedział coś, co całkowicie zmieniło kierunek śledztwa. Nate potwierdził, że rano w dniu ataku był w domu Millerów. Nie było w tym nic dziwnego, bo dla Mike'a seniora chłopak był kimś więcej niż tylko dobrym znajomym. Można powiedzieć, że Nate pełnił rolę przybranego syna. Twierdził, że tego dnia zajrzał do Millerów, aby wykupić u Mike'a zastawionego iPoda. Jednak najważniejsza w jego relacji była informacja, że tamtego dnia dom Millerów odwiedził jeszcze ktoś. Nate szczegółowo opisał kobietę w okularach, mającą około czterdzieści pięć lat. Nieznajoma miała długie, mocno potargane włosy z siwymi pasmami. Na podstawie tego opisu policyjny rysownik sporządził portret pamięciowy tej kobiety.
Przesłuchania mieszkańców nie przyniosły efektu. Nikt nie miał pojęcia, kim mogła być ta kobieta. Władze opublikowały więc szkic we wszystkich mediach i rozpowszechniły go po całej okolicy. Policja skupiła wszystkie siły na poszukiwaniach nieznajomej, jednak wszystkie tropy okazały się bezwartościowe dla rozwiązania sprawy. Wielu ludzi zapewniało policję, że zna tę kobietę. Wydawało się, że każdy gdzieś kiedyś ją widział. Zgłaszano jej rzekome pojawienie się niemal w całym stanie, przypisywano jej różne miejsca zamieszkania. Niestety w żadnym z nich kobieta nie została odnaleziona. Nie posuwając się ani o krok w rozwiązaniu sprawy, policja postanowiła ostatecznie ustalić, gdzie Matt Miller był dwudziestego ósmego listopada. Chłopak podawał kilka sprzecznych wersji, co znacznie wzmocniło podejrzenia wobec niego. Tymczasem bliscy Matthew byli przekonani, że mimo poważnych problemów z używkami, nie miał on nic wspólnego z atakiem. Dla Mike'a Juniora wszystkie pytania o winę jego brata były całkowicie absurdalne. Dziesiątki detektywów skupiały się na poszukiwaniu odpowiedzi, lecz każdy nowy trop prowadził donikąd. I coraz częściej pojawiała się myśl, że ta sprawa nigdy nie zostanie rozwiązana. Listopad w ciemnej głuszy stanu Maine stał się miesiącem oczekiwania. Przygnębiająco krótkie dni i spadki temperatury zwiastowały nadchodzącą zimę. Wszyscy mieszkańcy Webster Plantation dobrze wiedzą, że zimą ich izolacja od reszty świata się pogłębia. Ale jesienią dwa tysiące dziewiątego roku mieszkańców Webster dręczyło coś zupełnie innego. Wszyscy z niecierpliwością oczekiwali odpowiedzi. Od tragicznego wydarzenia minął już ponad tydzień i to napawało ich strachem. Ludzie obawiali się żyć ramię w ramię z szaleńcem i nie dawało im to spokoju. I choć główną podejrzaną pozostawała nieznana kobieta, policja nie była gotowa tak łatwo zostawić w spokoju młodszego syna Millera, Matta. Organy ścigania miały trudności ze zrozumieniem niektórych działań chłopaka po dwudziestego ósmego listopada. Dlatego piątego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, nieco ponad tydzień po znalezieniu ciał Mike'a Seniora i Valerii Miller na podłodze w kuchni ich własnego domu, ich dwudziestosześcioletni syn Matt Miller został zatrzymany. Chłopak wciąż upierał się, że nie ma z tym nic wspólnego. Jednak w tym czasie policja przekazała jego starszemu bratu Mike'owi zupełnie inną informację. Powiedziano mu, że Matt do wszystkiego się przyznał. Jeśli w ten sposób organy ścigania próbowały nastawić braci przeciwko sobie, to popełniły ogromny błąd. Po tym incydencie wyraźnie niezadowolony z pracy policji Mike Miller junior wpadł w furię. Powiedział detektywowi: jeśli nadal będziesz twierdzić, że mój brat siedzi w sąsiednim pokoju i przyznaje się do ataku na naszych rodziców, to wybiję ci zęby. Kropka.
Największym problemem było to, że Matt Miller nie potrafił sensownie wyjaśnić swojego dokładnego miejsca pobytu dwudziestego ósmego listopada. Jednak pod groźbą aresztu chłopak przyznał, że tamtego ranka nie było go w domu, ponieważ błąkał się po mieście w poszukiwaniu substancji. To właśnie doprowadziło go w okolice domu rodziców. Matt po prostu nie chciał ujawniać swojego związku z niedozwolonymi używkami i do ostatniej chwili liczył, że zdoła to ukryć przed policją. Gdy jego zeznania się zmieniły, jego opowieść wreszcie zaczęła pokrywać się z zeznaniami innych świadków. A na tym nie koniec. Jego historia potwierdzała coś jeszcze. Głównym alibi Matta Millera okazały się nagrania z kamer monitoringu. Choć chłopak faktycznie przebywał w pobliżu domu rodziców, samochód Matta został zarejestrowany przez kamerę w Lincoln. To nagranie ostatecznie przekonało śledczych, że chłopak mówi prawdę. Matt przyznał również, że szukał broni w internecie, którą, jak twierdził, obiecał dostarczyć dealerowi w zamian za pewne usługi. Ale mimo że Matt rzekomo oczyścił swoje imię, policja nie spieszyła się, aby go wypuścić. I gdy chłopak wciąż przebywał w areszcie, śledczy wznowili poszukiwania tajemniczej kobiety. W tamtym czasie mówił o niej absolutnie każdy. W większości były to jednak głupoty. Wszyscy doskonale rozumieli, że sprawa się nie rozwiąże, dopóki nie uda się odnaleźć sprawcy. Nie mając żadnego konkretnego tropu, policja postanowiła ponownie zwrócić się do człowieka, który poinformował ich o tajemniczej nieznajomej rzekomo odwiedzającej Millerów dwudziestego ósmego listopada. Śledczy z Maine kilkukrotnie przesłuchiwali bliskiego przyjaciela rodziny i za każdym razem nie mieli wątpliwości, że mówi prawdę. Pomimo wszelkich starań policji, aby wywrzeć na Nate'cie Nightingale'u presję, chłopak wciąż upierał się przy swoim. Organy ścigania chciały mieć pewność, że chłopak w żaden sposób nie był zamieszany w tę historię, dlatego zaproponowały mu kompromis. Test na wykrywaczu kłamstw. Policję uspokoił fakt, że Nate zgodził się bez wahania. Co więcej, sam powiedział, że przejdzie test, aby śledczy upewnili się, że nie ma z tą sprawą nic wspólnego. I dopiero wtedy skierowali swoje siły na poszukiwania naprawdę potrzebnej im osoby. A więc jedenastego grudnia Nate Nightingale usiadł przy jednym stole z poligrafologiem. Przesłuchanie trwało aż sześć godzin. Przez cały ten czas Nate uparcie zaprzeczał swojemu udziałowi w tym, co się wydarzyło. Twierdził, że Millerowie byli dla niego drugą rodziną. Mike senior traktował go jak własnego, trzeciego syna. Jednakże mimo wszystkich pięknych słów wypowiedzianych przez Nate'a, pojawił się jeden poważny problem. Poligrafolog zauważył szereg reakcji fizjologicznych wskazujących na to, że jego zeznania mogą być niezgodne z prawdą.
Nate opowiedział, że był załamany, zanim dotarł do Millerów. W kieszeni miał zaledwie dziesięć dolarów. Po pewnym czasie jednak atmosfera podczas przesłuchania zaczęła się zaostrzać. Wtedy Nate Nightingale oznajmił, że chce wynająć adwokata. Po tym test został zakończony, a chłopak opuścił komisariat. Niestety, czasami nasze największe obawy wydobywają się z ciemnych zakamarków podświadomości i się urzeczywistniają. Przestępca może ukrywać się wśród naszych sąsiadów, bliskich przyjaciół, a nawet krewnych. Właśnie to sprawiło, że zagadka sprawy Millerów była tak bolesna dla wszystkich mieszkańców plantacji Webster. Miesiąc po odkryciu ciał państwa Miller, bliski przyjaciel rodziny po teście na poligrafię wrócił do domu. Jednak najpierw postanowił spotkać się ze swoją dziewczyną. Wtedy wyznał jej, że to on jest odpowiedzialny za tragedię. Chłopak przyznał, że w przypadku Mike'a seniora doszło do nieszczęśliwego wypadku, ale nie miał pojęcia, co stało się później i dlaczego zdecydował się zaatakować również Walerię. Po tym wyznaniu dziewczyna natychmiast zadzwoniła na policję i poinformowała, że Nate przyznał się do czynu. Następnie chłopak udał się do swojej matki i opowiedział jej tę samą historię. Następnego ranka Nightingale został aresztowany. Gdy odczytano mu jego prawa, wreszcie opowiedział, co tak naprawdę wydarzyło się w domu Millerów dwudziestego ósmego listopada. Wziąłem rewolwer kalibru dwadzieścia dwa z zamiarem jego sprzedaży. Trzymałem go w rękach, a Mike się mu przyglądał. Położyłem palec na spuście, nacisnąłem, a broń wypaliła. On upadł i z powodu, którego sam nie znam, to samo zrobiłem z Valerii. Nate wskazał również policji miejsce, gdzie ukrył portfel Mike'a. Starszy syn Millerów otrzymał telefon, że Nate do wszystkiego się przyznał. Dlatego, kiedy tej samej nocy detektywi przyjechali do jego domu, chłopak od razu powiedział, aby dzwonili na komisariat albo jechali tam razem i opowiedzieli o wszystkim jego bratu. Policjanci tak właśnie zrobili. Każdy śledczy przeprosił rodzinę. Mimo złożonego i zarejestrowanego szczerego przyznania się, w sądzie Nate Nigel twierdził, że jest niewinny i że policja zmusiła go do złożenia zeznań, aby szybciej zamknąć sprawę. Dla pozostałych członków rodziny Millerów i wszystkich mieszkańców plantacji Webster oczekiwanie na werdykt ławy przysięgłych było szczególnie ciężkie, a ogłoszony wyrok wprawił wszystkich w głębokie osłupienie. Ze wspomnień syna o tamtym dniu. Pamiętam, jak przysięgli wrócili na salę i odczytali werdykt. W sprawie Mike'a Millera niewinny.
Serce mi się roztrzaskało, nie mogłem pojąć, co się dzieje. A potem padły słowa: w sprawie Valerii Miller, winny. To sprowadziło mnie z powrotem na ziemię. Podczas gdy jedni wątpią w winę Knighta, inni nie wierzą w jego zapewnienia, że pierwszy strzał był przypadkowy. Znawcy potwierdzają, że broń tego typu nie wystrzeli sama z siebie. Ale tylko trzy osoby wiedzą, co tak naprawdę wydarzyło się tamtego poranka w kuchni, a dwoje z nich już nigdy nie będzie mogło opowiedzieć nam prawdy. Mieszkańcy wciąż rozmawiają o tym strasznym wydarzeniu. Być może rana się zabliźniła, ale tego zdarzenia nikt nie zapomniał i na pewno nigdy nie zapomni. Ale jest jedna rzecz, o której absolutnie wszyscy mieszkańcy plantacji Webster woleliby jednak nie pamiętać. Zło to nie jakaś abstrakcyjna siła czająca się w ciemnym lesie. To równie dobrze może być przyjaciel, który wpada do ciebie na kawę w sobotni poranek. To skłania do refleksji, czy ludzie wokół ciebie naprawdę są twoimi przyjaciółmi, a nie tymi, którzy zamierzają wykorzystać cię dla własnych interesów. To już wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem, jeśli spodobała się wam moja praca. Dbajcie o siebie i swoich bliskich. Bądźcie ostrożni.